Dzień dobry kochani, dzień dobry panie doktorze. Dziś ponownie jestem z doktorem medycyny estetycznej Markiem Pituchą i będziemy rozmawiać o faktach i mitach, tak?
Dzień dobry. Bardzo ważny temat, bo zależy mi na tym, żeby no, odczarować medycynę estetyczną i tam, gdzie jest mit, to często jest też kit. No i tutaj warto, warto wiedzieć zdecydowanie więcej.
Mhm. Tak, tak. Ja wiecie, że się też trochę boję, jestem ostrożna. Kto nie widział naszego pierwszego odcinka, to serdecznie Was zapraszam, bo warto od niego zacząć. Ja go podlinkuję, tutaj będzie też na dole. A my dzisiaj właśnie rozmawiamy o faktach i mitach, czyli co? Czy botoksu się należy bać? Ja się trochę boję.
No właśnie tutaj to jest podstawowy mit, że botoks jest niebezpieczny, że botoks to trucizna.
Mhm. A w ogóle wszyscy ludzie myślą, że botoks się wstrzykuje w usta, w policzki, że ten botoks się wstrzykuje wszędzie. Jest takie poczucie.
Właśnie to jest, to wynika też z, z pewnej niewiedzy i jeżeli ktoś mówi, że a zobacz, jak sobie napompowała usta botoksem.
Botoksem.
No, no nie, to nie jest. Fakt jest taki, że usta przede wszystkim nie powinno się pompować, bo napompowane usta to są zdecydowanie passé. I to też powinien być fakt, że w tej chwili jest taki trend, bo o tym też chciałbym dzisiaj mówić, jakie są trendy w medycynie estetycznej.
Mhm. Mhm.
Trend jest taki, że ma być naturalne wszystko. Natural Beauty Doctor, także tutaj zachęcam, to jest, to jest moja dewiza i, i filozofia. Botoks jest przez nas stosowany od wielu, wielu lat, jest to lek. Jest to najbardziej przebadana substancja, jaką podajemy w medycynie estetycznej.
Mhm. Mhm.
Poddana bardzo rygorystycznym badaniom klinicznym i wymogom.
Mhm.
Podawana jest w ściśle określone miejsca, w ściśle określonych dawkach.
Mhm.
Toksyny botulinowej, i tu się pojawiła nazwa, która może kojarzyć się z czymś niebezpiecznym, bo faktycznie jest to toksyna.
Mhm.
Toksyny botulinowej nie należy się bać. W odpowiednich rękach lekarza, i na to też zwracam uwagę, jest naprawdę produktem, który jest bezpieczny i daje bardzo fajne efekty.
W ilościach. Mhm. Ja bym chciała zapytać o, o coś, bo y, spotkałam się y, z różnym podejściem. Najczęściej lekarze po podaniu botoksu y, mówią, żeby trzymać głowę na wprost, jak najmniej się schylać, żeby nie robić, żeby to też był, było kilka godzin odstępu przed pójściem spać, czy przed położeniem się gdzieś na jakiejś sofie. Jak to jest? Czy rzeczywiście to jest tak, że trzeba tę głowę trzymać w miarę w, w pionie, czy, czy nie? Czy to, nie wiem, jak się położymy, to może nam gdzieś spłynąć, coś się może stać niebezpiecznego?
Faktycznie y, y, dziękuję Pani Aniu, że Pani na to zwraca uwagę, bo y, Te zalecenia pozabiegowe lekarz powinien zawsze omówić. Po każdym zabiegu, to jest bardzo istotne. No w przypadku toksyny botulinowej na pewno ważne jest, żeby nie masować miejsc podania.
Mhm.
On ma zadziałać tam, gdzie jest podany, w konkretne mięśnie.
Mhm.
Lwią zmarszczkę tworzą mięśnie marszczące brwi i mięsień prosty.
Mhm.
Tutaj podajemy toksynę i nie chcemy, żeby to gdzieś sobie spłynęło.
Mhm.
Co do tej pozycji, to faktycznie mówi się o tych czterech godzinach, ale to jest trochę na wyrost. To jest jakby konsekwencja tego, czego nie wiedzieliśmy wcześniej.
Mhm.
Teraz nie ma takiego wymogu.
Mhm.
Wiadomo, że nie chcemy, żeby pacjent wyszedł z gabinetu w ten sposób i trzymał tą głowę przez kilka godzin.
Aha.
Jest to nienaturalna pozycja. Yy, tego powinniśmy na pewno unikać, ale na pewno nie masujemy miejsc, tego dnia nie pijemy alkoholu, yy, nie, bez dużego wysiłku fizycznego.
Mhm. Mhm.
Yy, przez dwa trzy dni, ja mówię sauna, solarium, basen, takie rzeczy. No teraz akurat mamy pandemię, to jest to wszystko pozamykane, ale mam nadzieję, że szybko do tego wrócimy. Także tutaj no, też należy słuchać się lekarza. Wiadomo, że jeżeli cokolwiek się dzieje i ja zawsze uczulam pacjentów, bardzo szybki kontakt do mnie, od razu jestem do dyspozycji i to też jest istotne.
Mhm.
Także co do tych, wiadomo, nie wychodzimy z gabinetu na sztywno i przez cztery godziny, to, to do końca, to, to już, to już nie jest tak.
Nie.
Wiadomo, nie pochylamy tej głowy, żebyśmy trzymali non-stop, ale to, to masowanie to jest bardzo, bardzo ważna sprawa.
Mhm. Okej, masowanie i myślę, że chyba może, może też, y, wracam do domu wieczorem po zabiegu wieczornym i idę spać na boczku. To może też nie do końca.
No może nie od razu, ale tutaj czy na boczku, czy na wznak, to nie dotyczy absolutnie toksyny botulinowej.
Nie ma znaczenia.
To nie dotyczy botoksu.
Okej. To był taki, taki mój, słuchajcie, jakiś mit, o którym ja słyszałam. E, a jakie są jeszcze? Co jeszcze ludzie... Jak to jest na przykład z ce-, że ceną się różnią te zabiegi, prawda? Czy to jest tak, że ten sam produkt u jednego lekarza...
No tak, to, to są, to są też, należy odróżnić, yy, gdzie jest, no może nie fakty i mity, gdzie jest prawda, a gdzie jest oszustwo.
Okej.
No jeżeli ktoś nieuprawniony podaje lek, czyli toksynę botulinową i, i bierze za obszar dwieście złotych, to znaczy, że nie jest wobec nas uczciwy, bo nie ma takiego preparatu na rynku, który byłby tak tani.
Mhm. Mhm.
To jest preparat, który ma swoją cenę, jest y, y, otrzymywany na drodze y, inżynierii genetycznej, także tutaj jest bardzo istotne i, i też zapewni, zapewniają firmy bezpieczeństwo stosowania tych preparatów. To są odpowiednie dawki ściśle określone.
Mhm.
I to wszystko kosztuje, ten cały know-how, wytworzenie, to, to niesie za sobą pewną cenę, nasze wykształcenie, ciągłe śledzenie zmian, war-, koszty warsztatów, konferencji, to wszystko ma swoją cenę. Standardowo jedna okolica, czyli na przykład y, lwia zmarszczka bądź zmarszczki poprzeczne czoła, no to jest o, około siedmiuset, pięćset, pięćset, siedemset złotych.
Mhm. Złoty.
No to jest, i to jest prawda.
Okej.
To tyle, tyle powinno kosztować yy, i, i tyle.
Okej, taniej być nie powinno. Okej.
No i jeszcze takim mm, częstym yy, yy, mitem, co, co ja się spotykam w gabinecie, pacjentki, no ale jak ja już zacznę, to, to, to nie skończę.
Mhm.
Jak pan doktor zacznie te zabiegi, to już ciągle będę musiała tu przychodzić. Każdy zabieg można przerwać.
Studnia bez dna.
Nie ma tak, że zabiegi obowiązkowo należy powtarzać.
Oczywiście.
Wiadomo, że skóra się starzeje.
Mhm.
My chcemy poprzez te metody biorewitalizacyjne, jak mezoterapia, dermapen, fototerapia, mówię teraz o metodach małoinwazyjnych, je trzeba powtarzać, żeby skóra ciągle dostawała czy odżywienie, czy pobudzenie, no bo jeżeli tego nie ma, tego czynnika, no to skóra się szybciej starzeje, ale to nie jest tak, że jak raz coś zrobimy, to należy to absolutnie powtarzać.
Mhm. No tak. Mhm. No to się będzie dalej starzeć. Mhm.
Botoks robiłem we wrześniu. Na razie nie mam takiej potrzeby.
Mhm.
No widać, że mięśnie się marszczą, ale jakoś no już z, bliżej mi do pięćdziesiątki niż no, nawet bardzo blisko.
Pracują, pracują.
Ci, co mnie znają, to, to wiedzą, że, że to już jest lada moment. Ale jakoś no, nie mam konieczności i nie ma potrzeby, żebym natychmiast sobie podał toksynę botulinową, bo teraz, teraz tego nie czuję, ale czy coś mi się stało na czole, bo nie podałem sobie w odpowiednim momencie toksyny botulinowej?
Tak, żeby było zawsze gładko. Mhm.
Nie, po prostu nie.
Nie. No dokładnie. Ja też zauważyłam właśnie, że no dobrze, może teraz już czuję jakąś tam potrzebę, ale y, rzeczywiście, że y, od kwietnia do teraz tak y, od miesiąca mniej więcej czuję dopiero tą potrzebę i to wcale nie jest tak. A oczywiście y, było jakby widać, że te zmarszczki zaczynają się pojawiać po pięciu, sześciu miesiącach już.
My do tematu skóry pani Ani wrócimy oczywiście, bo jesteśmy umówieni na, na opracowanie indywidualnego planu terapeutycznego i, i mam nadzieję, że pani Ania pozwoli sobie zrobić jakiś mało inwazyjny zabieg.
Tak. Tak.
Ale wracając właśnie do tego powtarzania i, i czy, czy jak już zacznę, czy nie.
Mhm.
No, skóra się starzeje latami. Często przychodzimy po trzydziestu, czterdziestu latach, nic się nie działo, a żeśmy tylko dostarczali czynników poprzez opalanie, niezdrowy tryb życia, dostarczaliśmy czynników, które wpływają na starzenie się skóry.
Mhm. Tak.
No jeżeli robiliśmy to latami, no to teraz regularnie zacznijmy o nią dbać.
Latami. Mhm.
Zacznijmy od realizacji tych indywidualnych planów terapeutycznych. Nie musi być to wypełniacz, wypełniacz, botoks, wypełniacz. Oczywiście nie.
Mhm.
Ale takie dbanie o siebie regularne i te nieinwazyjne zabiegi jak najbardziej, tak żeby ta skóra przynajmniej przestała się starzeć, to jest naszym celem na początku.
Mhm. Okej. Panie doktorze, jakie są trendy? Czyli teraz po-, wspomniał Pan o tym natural beauty. Co to oznacza w praktyce?
Czyli to na pewno nie są duże usta. To na pewno nie są bardzo napompowane policzki, jak się domyślam.
No tak. Ten trend absolutnie w tej chwili jest coraz bardziej popularny, na szczęście u nas w kraju też, bo przez duży okres czasu chłonęliśmy to, co było w Stanach, czyli to faktycznie było czoło na blachę, wypełnienie policzków, absolutnie zmniejszenie zmarszczek, zrobienie odpowiednich konturów i często to się kończyło, ja powiem tak, no ze szpeceniem, bo jeżeli ktoś nie przypomina siebie sprzed lat, to znaczy, że jest zrobione źle.
Mhm. Mhm.
W tej chwili zdecydowanie to jest to natural beauty look, natural beauty procedure, jest tego bardzo dużo i ten trend jest jak najbardziej właściwy.
Mhm. Mhm.
To się zmienia na świecie, ale też się zmienia i u nas i to jest, to jest my, my polscy lekarze uczymy się bardzo szybko i chłoniemy te, te nowości, te nowe trendy i dlatego jest coraz mniej, i to jest podstawowy trend, coraz mniej inwazyjne zabiegi, które powodują może mniej spektakularny i mniej szybki efekt, ale regularnie powtarzane, dają bardzo fajny, naturalny wygląd bez przerysowania.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dalej jesteśmy podobni do siebie, myślimy bardziej długoterminowo, bardziej nad stanem skóry, nad jej kolorytem, nad jej grubością i odżywieniem i to jest bardzo ważne.
Długoterminowo myślimy, tak? Mhm. Mhm.
To się wiąże z większym bezpieczeństwem tych zabiegów, wiąże się też z krótkim okresem rekonwalescencji.
Mhm.
Może teraz on nie jest taki istotny, bo gro siedzi w, z nas w domu i ma, chociaż online'owe spotkania też są ważne, bo często to światło jest kiepskie i, i pacjentki mówią, pomimo że siedzę w domu, panie doktorze, robimy, bo ja w tej kamerze wyglądam strasznie.
Mhm. <laughs> Jak ja źle wyglądam. <laughs> Trzeba postawić kamerę na oknie.
Albo zaopatrzyć się w odpowiednie światła, które nas tutaj otaczają i nam oświetlają wnętrze.
Tak.
Także zdecydowanie ten trend jest coraz bardziej popularny.
Mhm.
Nawet inwazyjne metody laserowe, które jeszcze były pięć lat temu, gdzie ta skóra była bardzo mocno mm, potraktowana tym laserem, gdzie okres rekonwalescencji trwał nawet pięć, sześć do siedmiu dni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Teraz to jest maksymalnie dwa trzy dni. Są metody bardzo mało inwazyjne, subablacyjne, nieablacyjne. Także tu jest ogromny wybór. I sięgajmy po te metody i, i dajmy się prowadzić troszkę dłużej, a efekt na pewno będzie świetny.
Mhm. Okej. Specjaliście. Podsumowując, y, robimy delikatnie, robimy y, na podstawie przemyślanego planu, indywidualnego planu terapeutycznego zaproponowanego przez specjalistę, przez najlepszego specjalistę.
Zdecydowanie.
Słuchajcie, nasza twarz będzie z nami na całe życie, więc ważne, żeby oddać ją w ręce dobrego specjalisty.
Yy, I co? Zadbać o kondycję skóry i myśleć długoterminowo.
Tak jest.
Także co, panie doktorze, ja myślę, że chciałabym też porozmawiać o mężczyznach, ale to nie jest temat na dzisiaj, tak?
Świetny temat, aż się, aż się gotuje.
To może umówimy się i nagramy taki odcinek, bo to jest takie temat, taki temat tabu i myślę, że trzeba by go też odczarować. Jeżeli jesteście na tak, jeżeli chcecie, żeby, żebyśmy nagrali taki film o mężczyznach, mężczyźnie w gabinecie medycyny estetycznej, to dajcie łapkę w górę, suba, wiecie co tam zrobić, a my się dzisiaj, <laughs> my się dzisiaj żegnamy z panem doktorem i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Ja daję łapkę. Dziękuję.